Dziękuję bardzo, szanowni państwo, szanowni europarlamentarzyści. Zagrożenia bezpieczeństwa są coraz liczniejsze. Pojawiają się coraz głębsze kryzysy humanitarne, zmiany klimatyczne uderzają coraz mocniej, szybko rozprzestrzeniają się różne choroby, wirusy, a dezinformacja jest jeszcze szybsza nawet niż wirusy. Te zmiany dotyczą nas wszystkich, naszych domów, naszego zdrowia, naszego bezpieczeństwa. Spójrzmy na ostatnich tylko pięć lat. Te kryzysy niestety nie są pojedyncze i niestety nie kończą się w bardzo krótkim czasie. Europa nie może w dalszym ciągu tylko reagować. Musimy przewidywać, musimy przygotować się z wyprzedzeniem, dlatego musimy się przygotować na ewentualny kolejny kryzys, zanim taki nastąpi. Dlatego nasza Unia Gotowości jest tak istotna. Ona wzmacnia nasze możliwości, żeby zaproponować jakieś możliwości ochrony naszych obywateli, społeczeństwa i gospodarki. COVID dziewiętnaście, pandemia, wojna w Ukrainie oraz inne ostatnie kryzysy pokazały, jak zmienia się to, co może zrobić budżet unijny. Ten budżet to jest tak naprawdę nasz kręgosłup solidarności w Europie. To jest budżet, który ratuje i chroni życie ludzkie. Dzięki temu budżetowi udało się naszym małym startupom rozwinąć rewolucyjne szczepionki, które uratowały miliony żyć ludzkich. Dzięki temu budżetowi jesteśmy w stanie dostarczyć sprzęt medyczny, namioty, generatory dla milionów Ukraińców. Ale także widzieliśmy, jakie są ograniczenia funkcjonowania obecnego systemu. Dlatego potrzebne są nowe, mocne instrumenty, które wzmocnią nasze możliwości budżetowe w obliczu zagrożenia. Dlatego Komisja proponuje wzmocnić obronę cywilną oraz koordynację w przypadku zagrożenia zdrowia. Dlatego mamy tę naszą gotowość unijną, która będzie takim wspólnym podejściem do różnego typu niebezpieczeństw. Łączy ono koordynację, koordynację transsektorową oraz gotowość do zagrożeń zdrowia. I w centrum będą ludzie, dlatego że to obywatele też będą na pierwszej linii gotowości. Szanowni europarlamentarzyści, gotowość cywilna dziś to jest znacznie więcej niż tylko odpowiedź na pożar, powódź czy trzęsienie ziemi. Rzeczywistość się zmieniła i zmienić musi się również nasza odpowiedź. W ciągu ostatnich kilku lat Europejski Unijny Mechanizm Obrony Ludności tak naprawdę z krajowych systemów rozrósł się i wzmocnił. I jest to jeden z najmocniejszych filarów europejskiej solidarności w Europie oraz poza naszymi europejskimi granicami. Wczoraj właśnie wróciłam z Jamajki, gdzie widziałam, w jaki sposób pomoc europejska dotarła do osób, które potrzebowały tej pomocy po ataku huraganu Melissa. Europejska pomoc dotarła szybko i była bardzo skuteczna i możemy z tego być dumni. Nowe rozporządzenie proponuje uproszczenie procedur i wzmocnienie budżetu. W ten sposób będziemy mieć możliwość stworzenia bardziej proaktywnej Europy, która będzie bardziej nastawiona na przyszłość. Chciałabym, żeby Centrum Koordynacji Reagowania Kryzysowego oraz Unijny Mechanizm Obrony Ludności były odpowiednio przygotowane, żeby działały skutecznie, szybko i z uwzględnieniem solidarności. Aby to osiągnąć, będziemy wzmacniać nasze możliwości przewidywania, jakie jest ryzyko, zanim takie ryzyko się zrealizuje. Wzmacniamy funkcjonowanie systemu wczesnego ostrzegania oraz strategicznych przewidywań, tak żebyśmy wiedzieli z wyprzedzeniem, gdzie może być jakiś, jakiś kataklizm, a nie czekać na niego. Jeżeli coś takiego będzie mieć miejsce, nasze ekipy europejskie będą mogły być szybciej i bardziej elastycznie rozdysponowane. Będziemy mieć także nowe, bardziej innowacyjne rozwiązania dotyczące szkolenia ekspertów, pozycjonowania tych ekspertów. Będziemy mieć więcej możliwości dla ekip, które będą pracować w obronie ludności oraz dla wolontariuszy. Musimy to również połączyć ze współpracą z wojskiem. I to już, ta współpraca już dobrze działa. Na przykład w czasie kowida widać było, jak kluczowe było na przykład odpowiednie leczenie pacjentów, dostarczanie szczepionek, które ratują życie i tak dalej. To samo w przypadku teraz właśnie naszej reakcji na huragan Melissa. Francja oraz Holandia dostąpiły, do, udostępniły pomoc europejską do Jamajki. Musimy wspólnie z wojskiem uzupełniać nasze działania, a najważniejsze jest to, że musimy wiedzieć, gdzie są nasze jakie ograniczenia, gdzie są granice naszych możliwości i kompetencji i to oczywiście w poszanowaniu zapisów traktatów. Nasza współpraca tylko wzmocni to, co zrobimy, bo społeczeństwo musi opierać się o te dwie strony medalu, czyli działania wojska oraz działania cywilne. Nie powinniśmy się teraz bać tej zaawansowanej współpracy z wojskiem. Rzeczywiście czasy są teraz trudne, niewygodne, ale wymagają one koordynacji oraz odwagi. Szanowni Państwo, ryzyko kolejnego zagrożenia dla zdrowia publicznego jest wysokie. Choroby zakaźne pojawiają się częściej niż kiedyś. Mamy nowe zagrożenia biobezpieczeństwa.
Wycofali się główni dawcy pomocy humanitarnej, co jest też zagrożeniem dla zdrowia globalnego. I to oczywiście będzie mieć wpływ na każde państwo członkowskie, dlatego musimy nasze działania koordynować na poziomie unijnym. Dlatego właśnie wzmacniamy naszą gotowość zarówno w Europie, jak i poza granicami. Dlatego przedstawiłam strategię działań medycznych w lipcu bieżącego roku, a Komisja przedstawi odpowiednią inicjatywę globalną na rzecz odporności zdrowia. Ponieważ Unia Europejska dla Zdrowia nie będzie istnieć w przyszłości w obecnej formie, musimy zrobić coś nowego, ale nie wycofujemy się z tego, wręcz przeciwnie, będziemy mieć mocniejsze rozwiązania, które będą korzystać z doświadczenia po pandemii, będziemy łączyć nasze siły. Ten nowy instrument, który powstanie, będzie miał możliwości finansowania działań operacyjnych, żeby być przygotowanym na zagrożenia zdrowia. Będzie lepszy nadzór nad ewentualnym rozprzestrzenianiem się chorób zakaźnych, również poprzez system kontroli ścieków. Będziemy mieć strategiczne zapasy, na przykład leków, po to, żeby lepiej ograniczać szkody w przypadku ewentualnego ogniska chorobowego. Będziemy zwiększać nasze możliwości oraz będziemy mieć system ćwiczeń testowych. To oczywiście wymaga odpowiednich kosztownych środków, ale to jest bardzo ważne i jeżeli będziemy działać na odpowiednim unijnym poziomie, w skali europejskiej, oszczędzi nam to środków. Zarówno gotowość do zagrożeń zdrowia, jak i cywilnej obrony, wszystko wymaga koordynacji, dlatego będziemy musieli odpowiednio przygotować nasze możliwości, zarówno operacyjne, jak i finansowe. Ale oczywiście nie będzie to zmieniać naszej architektury i koordynacyjnych mechanizmów, które wzmacniamy po COVID dziewiętnaście. Na poziomie globalnym chcemy wzmacniać nadzór przede wszystkim, wzmacniać lokalną produkcję oraz wzmacnianie partnerstw, tak jak ostatnio, dopiero co w zeszłym tygodniu w Kolumbii rozmawialiśmy na ten temat z Panamerykańską Organizacją Zdrowia. Jak teraz chcemy to robić? Poprzez wzmacnianie innowacyjności, przez laboratoria, produkcję, poprzez na przykład wzmacnianie produkcji leków. Dlatego będzie taki program, który będzie służyć również wprowadzaniu produkcji u nas leków. Dlatego HERA będzie bardzo istotna, dlatego że produkty służące do ochrony zdrowia muszą być opracowywane i produkowane w Europie. Z naszą europejską strategią gotowości będziemy realizować zasadę gotowi z założenia. Za każdym razem, kiedy będziemy tworzyć jakąś nową inwestycję czy politykę, będziemy zadawać sobie dwa pytania. Czy ten pomysł wzmacnia gotowość europejską, odporność i czy on będzie wystarczająco wytrzymały w przypadku kryzysu? No i właśnie o to chodzi w przypadku gotowości. Musimy tak działać, żeby społeczeństwo mogło funkcjonować nawet jeżeli uderzy jakiś kryzys, że będzie w dalszym ciągu e, światło, że będzie transport, że będą funkcjonować szpitale i że będzie łańcuch dostaw. Dlatego uznaliśmy w komisji, że trzeba alokować dziesięć przecinek siedem miliarda euro, żeby wspierać te mechanizmy obrony ludności oraz działania ochrony zdrowia w ramach przyszłych wieloletnich ram finansowych. I zrobimy wszystko po to, żebyśmy w przyszłości byli gotowi. Szanowni Państwo, potrzebne nam jest takie rozwiązanie, które będzie na wysokości obecnych potrzeb, żebyśmy byli gotowi, jeżeli uderzy jakiś kolejny kryzys. Liczę na wsparcie Państwa Komisji i wsparcie naszej ambicji. Bardzo dziękuję za uwagę.